Czy już was nudzi to, że wasz stary jest fanatykiem wędkarstwa, leczu lub katolicyzmu? Poznajcie Goblin Slayera, fanatyka goblinów. Od niego dowiecie się, jak żyją gobliny, jak się zachowują gobliny, jak najlepiej roztrzaskać czaszkę małemu goblinowi, nie brudząc przy tym własnych narzędzi mordu.
Co kurwa?
Zainteresowany? Zadzwoń już teraz, a w gratisie otrzymasz małą kapłankę, która pod wpływem stresu moczy spodnie.
Nani?
Goblin Slayer to dwunastoodcinkowe anime opowiadające o mężczyźnie, który w wyniku traumy z dzieciństwa nie myśli o niczym innym, tylko o mordowaniu goblinów. Pewnego dnia ratuje młodą kapłankę z rąk tychże stworzeń, a następnie je morduje. Kapłanka po tym wydarzeniu postanawia dołączyć do naszego bohatera i pomaga mu w zabijaniu goblinów. I teoretycznie tutaj mogę zakończyć, lecz w tym całym mordowaniu małych zielonych stworków jest ukryta głębia. Anime pokazuje, że nie każda przygoda, która z początku wydaje się łatwa i z której będzie można czerpać tylko radość, może zakończyć się bardzo brutalnie. Momenty okrutnego mordowania ludzi, potworne sceny gwałtu lub próby gwałtu na kobietach są tam chlebem powszednim. Dodatkowo bajka uświadamia nas również o tym, że dramatyczne przeżycia naprawdę mogą pozostawić piętno w umyśle dziecka na wiele, wiele lat. Tak więc, czy polecam obejrzeć Goblin Slayera? Jak najbardziej, lecz nie mogę nie wspomnieć o jednym minusie. W anime często pojawia się ten sexual content, który lekko przeszkadza w oglądaniu.
お目覚めのようですわね。どうでしたかしら、私と彼女と血と根を共にして。私を助けてくださいますか？
That's quite big. Impressive.
Dodatkowo twórcy anime ogłosili drugi sezon, którego premiera jest przewidywana na początek kwietnia. Także miłego oglądania i zabijania goblinów na miliard sposobów.